W tej chwili rozmawiamy o gorzale, o wódzie. Chcemy, żeby tej gorzały i wódy było w Polsce sprzedawane mniej. I naprawdę mnie nie interesuje to, kto jaką legitymację partyjną nosi. Ja się odwołuję do rozsądku, a nie do barw partyjnych. Wódka nie ma koloru lewicy, prawicy czy liberałów. Po prostu woda jest wodą. Można popaść w nałóg, można kogoś skrzywdzić, można kogoś zabić. Woda nie rozwiązuje żadnego problemu, żadnego problemu. Nie rozwiązuje również żadnego problemu zakazanie sprzedaży alkoholu w jednej dzielnicy w Warszawie, jeżeli pozostałych można po prostu w trybie natychmiastowym ją kupić. Jak będziemy kupowali alkohol wzdłuż Jana Pawła drugiego? Po stronie Jana będzie można kupić, a po stronie Pawła nie będzie można kupić. Przecież to jest bzdura. My jesteśmy przeciwko absurdom i te absurdy nie mają wymiaru w tej chwili koloru partyjnego. Wiemy, co się dzieje w tych miastach, gdzie został zakazany alkohol. Pogadajcie z tymi ludźmi, z lekarzami, którzy pracują na sorach. Ile jest mniej przypadków złych, ile jest przypadków mniej pobicia, awantury. Pogadajcie z ratownikami, którzy jadą ratować w nocy faceta, który wyjmuje kij i ich bije po twarzach. Czy my będziemy jako lewica to robili z PiSem, czy z Platformą, czy z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, jest mi to obojętne, bo chodzi o gorzałę, a nie o to, jaką kto ma legitymację w kieszeni.